Nóż ogrodnika nie ominie i ciebie. To jest tytuł dzisiejszych rozważań. Nóż ogrodnika nie ominie i ciebie. Kiedy byłem dzieckiem, towarzyszyłem moim rodzicom w pracach ogrodowych. Jedną z nich było szczepienie drzewek. I mój ojciec, mój tata miał taki zakrzywiony ogrodniczy nóż, niezwykle ostry. Nieraz się nim skaleczyłem. Tak, że w pewnym czasie już nabrałem respektu do tego narzędzia, takiego lęku. Co prawda ta ilustracja nic nam nie mówi o oczyszczaniu krzewu winnego, bo w takich mrozach nie uprawialiśmy w winnicy, ale przywodzi na myśl chwilami bolesny kontakt rośliny z nożem ogrodnika. Już pewnie domyślacie się, z jakiego tekstu jest dzisiejsze kazanie, zresztą w waszych biuletynach jest to wydrukowane, a przesłanie dzisiejszego tekstu z Ewangelii Świętego Jana jest bardzo klarowne. Jeśli jesteś latoroślą wszczepioną w winny krzew, którym jest Chrystus, to nieuchronnie czeka cię dotyk tego ostrego narzędzia. I albo będzie to całkowite odcięcie cię od krzewu, jakim jest Pan Jezus, albo będzie to odcinanie zbędnych rzeczy z twojego życia, które utrudniają ci, aby być owocnym, bardziej owocnym dla Jego Królestwa. Tak czy owak, z nożem ogrodnika kontakt jest nieunikniony. Pomódlmy się, aby Pan Bóg pobłogosławił nam czytanie i wykład tego fragmentu słowa. Panie nasz, potrzebujemy Ciebie. Tak jak Tyś olśnił, natchnął autorów, aby zapisali dokładnie te słowa. Przypomniałeś apostołom to, co im powiedziałeś. Dokładnie. Tak pro- potrzebujemy Twojego olśnienia, żebyśmy zrozumieli, co nam przekazujesz. Pomóż nam w tym, Panie. Amen. Przeczytamy tę znaną przypowieść o winnym krzewie w dwóch wersjach. Najpierw z Biblii Ekumenicznej, a następnie z Biblii Warszawskiej. Waszym zadaniem będzie pilnie słuchać i wychwycić, w którym miejscu pojawia się jakaś znaczniejsza rozbieżność. Najpierw Biblia Ekumeniczna. To jest piętnasty rozdział Ewangelii Świętego Jana od początku. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a mój ojciec jest rolnikiem. Każdą latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby lepiej owocowała. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które do was mówiłem. Trwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. Tak jak latorośl nie może przynieść owocu sama z siebie, jeśli nie pozostanie w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie nie będziecie trwać. Ja jestem krzewem winnym, wy zaś latoroślami. Kto trwa we mnie, ja w nim, ten przynosi obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. Jeśli ktoś nie trwa we mnie, ten jak latorośl zostaje wyrzucony na zewnątrz i uschnie. Zbierają je, wrzucają do ognia i płoną.
Jeśli we mnie będziecie trwać, a moje słowa w was, poproście o cokolwiek chcecie, a spełni się wam. Mój Ojciec będzie uwielbiony przez to, że przyniesiecie obfity owoc i staniecie się moimi uczniami. A teraz wersja Biblii Brytyjskiej. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest winogrodnikiem. Każdą latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Wy jesteście już czyści dla słowa, które wam głosiłem. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Kto nie trwa we mnie, ten zostaje wyrzucony precz, jak zeschnięta latorośl. Takie zbierają i wrzucają w ogień, gdzie spłoną. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. Przez to uwielbiony będzie Ojciec mój, jeśli obfity owoc wydacie i staniecie się uczniami moimi. Tyle czytania natchnionego słowa. Zauważyliście, czym się te przekłady różnią? Różnice na ogół nie są duże. Największa rozbieżność pojawia się w szóstym wersecie, gdzie Biblia Ekumeniczna mówi o tych, którzy nie trwają w Jezusie, że taki jak latorośl zostaje wyrzucony na zewnątrz, zostanie wyrzucony na zewnątrz i uschnie. Zbierają je, wrzucają do ognia i płoną. Natomiast Biblia Warszawska mówi, że ten zostaje wyrzucony precz jak zeschnięta latorośl. Takie zbierają i wrzucają w ogień, gdzie spłoną. Jaka ta różnica ma znaczenie dla całości tekstu, dla rozumienia go, to za chwilę. Pierwszą jednak rzeczą, jaką czasem przeoczamy w tym fragmencie, którą trzeba zaznaczyć, jest to, że nasz Pan buduje, deklaruje nową wspólnotę wiary. Nasz Pan ogłasza, buduje nową wspólnotę wiary. Bo kiedy czytacie komentarze na temat tego fragmentu z Ewangelii Świętego Jana, bardzo dużo czasu poświęca się temu obrazowi krzewu winnego. Wspomina się, że prorocy Izajasz, Jeremiasz, Ezechiel, Ozeasz, nawet psalmista Asaf w psalmie osiemdziesiątym, wszyscy porównują Izraela do krzewu winnego i słusznie. Ale co łatwo nam przeoczyć, to fakt, że Jezus mówi to o sobie jako prawdziwym, autentycznym krzewie winnym. Izrael, krzew winny, Jezus, prawdziwy krzew winny. Natychmiastowy wniosek, jaki się z tego nasuwa, to fakt, że nasz Pan buduje, obwieszcza nastanie nowego Izraela. A tym nowym Izraelem są ci, którzy są wszczepieni, trwają w Chrystusie. Kropka.
Nie jest więc tak naprawdę dobrym pytaniem, czy ta czy inna denominacja chrześcijańska jest pra- tym prawdziwym Kościołem Jezusa. Bo prawdziwy Kościół Pana to ten, który określamy jako niewidzialny. To wszyscy wszczepieni weń i w nim trwający oraz wydający owoc wierzący. Tak z Żydów, jak i z pogan. Niebezpieczne jest więc, kiedy jakaś organizacja nosząca szyld chrześcijański ogłasza, że tylko ona jest prawdziwym Kościołem Pana, a wszyscy na zewnątrz jej organizacyjnych struktur idą na potępienie. Powtórzmy, nasz tekst wyraźnie mówi, że wszyscy ci, którzy są wszczepieni w Jezusa, trwają w Nim i przynoszą owoc, a po drodze są oczyszczani przez Ojca, a więc wniosek z tego nie są idealni. Ci są w Kościele, niezależnie od denominacji, w jakiej przyszło im się znaleźć. Poza tym możesz być w różnych społecznościach, niechrześcijańskich, ale także chrześcijańskich. One zwykle zaspokajają naszą potrzebę znaczących więzi, potrzebę przynależności. Ale nic, absolutnie nic nie zastąpi trwania we wspólnocie prawdziwych dzieci Bożych. Oczywiście doskonałą ona nie będzie, bo nawet autentycznie odrodzone Boże dzieci będą wciąż borykały się z obecnością grzechu w ich życiu. Jednak nie tylko już sama świadomość, że tak ja, jak i mój brat, siostra w Panu są prawdziwie wszczepionymi w Jezusa istotami, w ciało Pana Jezusa, ale też doświadczana rzeczywistość, że nadprzyrodzone życie Pana Jezusa, jak te soki płynące w latoroślach, przejawiają się przez nasze słowa, gesty, czyny, tak twoje, jak i innych członków Kościoła. To jest coś, czego nie da ci żadna grupa wsparcia, żaden klub, żadna wspólnota kibiców czy inna. Dlatego dobrą rzeczą jest mieć taki zrównoważony balans pomiędzy czasem spędzonym z niewierzącymi, których chcesz pozyskać dla Pana i przedstawić im Ewangelię, a czasem poświęconym na kultywowanie więzi w Kościele. Zdecydowanie będziemy planować więcej wydarzeń kościelnych. Druga rzecz, której się uczymy tutaj. Nie trwając w Chrystusie, jesteśmy dla Bożego Królestwa zupełnie bezużytecznymi. Nie trwając w Chrystusie, jesteśmy z perspektywy Bożego Królestwa zupełnie bezużytecznymi. Nie łudźmy się, zaniedbanie społeczności z Panem Bogiem nie pozostaje neutralne względem tego, jaki owoc wydajemy.
Gdyż na zewnątrz może się wydawać, że nasze kalendarze są zapełnione, że bardzo dużo robimy, że to się liczy dla Bożego Królestwa. Ale słowa naszego Pana wydają się nie pozostawiać żadnych wątpliwości. Beze mnie nic uczynić nie możecie. Owszem, możemy być zabiegani, zatroskani, nie mieć w ogóle wolnego czasu, ale w Królestwie Bożym różnicę czyni tylko to, co robimy wypływającego z więzi z naszym Bogiem. Czyli mówiąc starym hasłem, działactwu mówimy zdecydowane nie. Tyle razy powtarzaliśmy z tego miejsca, że nie ma substytutu na czas z Bogiem. Właśnie czas spędzony z Panem Bogiem na głębokiej komunii z Nim. I diabeł zrobi wszystko, żeby takiego czasu nie znaleźć. Żebyś ty i ja, żebyśmy mieli wszystkie inne zajęcia, tylko nie to. Dlatego o ten czas trzeba walczyć. To musi być naszym priorytetem. Inaczej, jak uczy nas tekst, nic bez niego nie uczynimy. No i trzecie, powiązane trochę. Trwanie w Chrystusie to więcej niż trwanie w Jego Słowie, ale przede wszystkim to. Trwanie w Chrystusie to coś więcej niż trwanie w Jego Słowie, ale przede wszystkim to. Właśnie z tą poprzednią myślą wiąże się ta prawda, bo możemy zadać sobie pytanie, co dokładnie oznacza trwać w Chrystusie? Czy jak przeczytam kilka rozdziałów z Pisma, jakieś rozważania na każdy dzień przygotowane, pomodlę się, czy to o to chodzi, czy trwam w Chrystusie? Przecież realistycznie większość ludzi posiadających dzieci, zapracowanych, bądź młodzieży przytłoczonej nauką i pracami domowymi i egzaminami, no właśnie na to nas stać. Ale tu nie chodzi o specjalnie wyszukany jakiś program z porannego spotkania z Panem Bogiem. Bardziej chodzi o jakość tego spotkania. Posłuchajcie, trwajcie we mnie. Trwajcie. Sugeruje nie powierzchowne, rozproszone innymi myślami spędzenie kilku chwil u stóp Jezusa. Bardziej wygląda to, jakby to była sugestia tej postawy charakteryzującej Marię, siostrę Marty, która zapomniawszy o Bożym świecie, wsłuchiwała się całą sobą w to, co mówił Pan Jezus. Kobieta na Bliskim Wschodzie zapomniała ogarnąć sprawę, żeby ugościć takiego gościa. No naprawdę ona musiała stracić głowę. I to dla nas jest wzór. To znaczy, że dla nas medytowanie nad tym, co Bóg nam danego dnia w swoim słowie przedstawia, jest priorytetem. Ten czas zatrzymania się może nad jednym zdaniem.
Nad jednym zwrotem, nad jednym słowem, które przemawia. To wylewanie serc naszych przed Nim, z naszymi troskami, pragnieniami, tęsknotami. Trwanie w Nim to też ciągłe pytanie Pana Boga, jaki następny krok mam w życiu uczynić z tym, co mi dziś objawiłeś w swoim słowie, czego się nauczyłem, nauczyłam. Czy chcesz pogłębić swoje rozumienie tego, co to znaczy mieć komunię z Bogiem, trwać w Chrystusie? Popatrz na Chrystusa, jak On chodził po ziemi. Na Jego dążenie do tego, żeby mieć ten czas z Ojcem. Zatrzymaj się właśnie nad tymi tekstami, które mówią o tym, jak wyglądało Jego życie. I wtedy był ograniczony tym swoim ludzkim ciałem, tak jak my. Jest dla nas przykładem, wzorem, jak nasze życie powinno wyglądać. Pan powiedział w naszym fragmencie, werset trzeci, wy jesteście już czyści dla słowa, które wam głosiłem. Widzicie, rolę słowa. Oni są czyści dla słowa, które były im głoszone. Są to zagadkowe słowa, bo wiemy, że apostołowie nie stali się po tych trzech latach absolutnie doskonałymi. Lata chodzenia z Panem, słuchania Jego nauk, widzenia cudów, a oni są w punkcie, w którym za chwilę się go Piotr zaprze trzy razy, reszta apostołów go opuści, ucieknie. Nawet nie do końca wierzyli, że on zmartwychwstanie, gdyż jak czytamy, relacja kobiet, że widziałyśmy pusty grób, oni nie dowierzali im, że one zwariowały. I dopiero jak weszli do tego grobu, Piotr z, ja, z Janem, to wtedy zobaczyli i uwierzyli. A więc jak Jezus może powiedzieć, że oni są już czyści? No, czyści użyte jest tutaj w kontekście, w jakim Pan Jezus te słowa wypowiada. A mówi o przycinaniu pędu latorośli. Przez trzy lata Pan Jezus formował ich, przycinał, korygował ich mylne rozumienie, kim jest Mesjasz, jaka jest jego misja. Oni jak te złośliwe pędy gdzieś rodzą, rosną na boki, chcą mieć innego Mesjasza, Pan Jezus przycina te koncepcje. Judasz na przykład nie chciał poddać się takiej koncepcji Mesjasza, więc dlatego w trzynastym rozdziale, w dziesiątym wersecie Pan Jezus mówi wyjątek, czyni wyjątek co do Judasza, że mówi, że uczniowie są czyści z wyjątkiem tego, który miał go wydać. Czyli apostołowie zostali ukierunkowani w stronę rozumienia misji Pana, a więc i Ewangelii. Stąd są nazwani czystymi, na dobrym kursie. I w podobny sposób Słowo nas kształtuje. Oczyszcza z mylnych koncepcji Boga, z takiego mylnego mniemania o sobie, czy o ludziach w ogólności i mylnego myślenia, o co w tym wszystkim chodzi, o co chodzi w tym świecie. Zatem Słowo jest głównym narzędziem, choć nie jedynym, oczyszczania nas, kształtowania nas.
Ta komunia z Bogiem ta w modlitwie jest tym uzupełnieniem, no i życie w Kościele, sakramenty także. I punkt czwarty. Dzisiaj jest więcej niż trzy standardowe, będzie pięć punktów. Czwarte. Odcięcie od Chrystusa i spalenie najlepiej wyjaśnia teologia przymierza. Odcięcie latorośli tej od Chrystusa i spalenie jej najlepiej wyjaśnia teologia przymierza. Długo, bardzo długo trwa w Kościele spór, debata, czy zbawienie można utracić, czy też nie. Zwolennicy tej teorii, tej koncepcji, że tak, prawdziwie wierzący, odrodzony człowiek raz cieszący się nowym życiem w Chrystusie, gdy będzie nieostrożny, popadnie w zatwardziałość, to może dar zbawienia utracić. To oni są i potrafią oni cytować tekst za tekstem, rzeczywiście zdające się uczyć, że coś takiego jest w istocie możliwe. Nawet dzisiejszy fragment tak można próbować odczytywać. Latorośl odcięta, spalona, no nic, stracił zbawienie. Przeciwnicy tej nauki wydaje się, że czasami naginają znaczenie tych jasnych, zdawać by się mogło, tekstów, aby obronić doktrynę o nieutracalności zbawienia. I kto tu ma rację? Wydaje się, że tłumacze Biblii Brytyjskiej właśnie w wersecie szóstym tak zrobili, nagięli trochę znaczenie tego tekstu przez specyficzne tłumaczenie, jakoby tekst mówił o wyrzuceniu precz tego, który jest jak zaschnięta latorośl. To sugeruje, że to, to była taka no, nieżywa, nieprawdziwa, nieodrodzona, nie mająca życia w sobie latorośl. Ale bliższe greckiego oryginału jest jednak tłumaczenie ekumenicznej Biblii Tysiąclecia też, gdzie mowa jest, jeśli ktoś nie trwa we mnie, ten jak latorośl zostanie wyrzucony na zewnątrz i uschnie. Zbierają je, wyrzucają do ognia i płoną. Gdzie dosłownie czasowniki zostanie wyrzucone na zewnątrz i uschnie są w czasie, greckim czasie o nazwie aoryst, mówiącym o czynności dokonanej. Należałoby więc je oddać i są wyrzuconymi i są uschniętymi. I narracja wraca do czasu teraźniejszego. Zbierają je, wrzucają do ognia i płoną. A więc mamy obraz wcale nie uschniętej jakiejś e, latorośli wszczepionej w krzew, ale tak, zielonej, lecz nie wydającej owoców. Taka będzie on odcięta. Czy zatem zwolennicy utracalności zbawienia mają rację? Nie. Wydaje się, że soteriologia, nauka o zbawieniu takich osób, jest niezwykle wadliwa, a teksty te, które oni cytują, nie mówią dokładnie tego, co oni chcieliby, żeby mówiły.
No ale jedni mówią, przecież te latorośle, które zostały odcięte, spalone, były kiedyś wszczepione w Jezusa, przebywały w Jezusie, czyli musieli być chrześcijanami. No a to ktoś odpowie, że to spalenie to nie musi oznaczać wiecznego potępienia, ale jakiś proces oczyszczający. A tak w ogóle nie chodzi o odcinanie nas, ale o odcinanie z naszego życia naszych grzesznych nawyków. Co jest słabym wyjaśnieniem. Ten oponent, zwolennik utracalności koryguje. Czytaj uważnie. Winogrodnik oczyszcza, ale tylko te latorośle, które przynoszą owoc. Te, które nie przynoszą owocu, całkiem odcina i będą spalone. Odłączone na zawsze od krzewu winnego. To co to może oznaczać, jak nie potępienie? Na to słyszy ripostę. No jak mogłyby być potępione osoby naprawdę odrodzone, szczepione w Chrystusa, skoro Jeremiasz oświadcza, że w Nowym Przymierzu będą tylko ci, którzy znają Pana, a w tylu miejscach jest zapewnione, że takim potępienie nie grozi. I tu Rzymian się cytuje najczęściej. I nie ma już potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. No to debata trwa dalej. Oponent mówi, no właśnie, którzy są w Chrystusie, ale jak będą odcięci, to już nie będą w Chrystusie. I znowu jest wtedy odpowiedź, ale jeśli byli w Chrystusie i byłaby możliwość ich odłączenia i potępienia, to by oznaczało, że jest dla nich potępienie. A tekst mówi, nie ma potępienia i tak dalej, i tak dalej. W tym miejscu może wkroczyć ktoś, kto rozumie teologię przymierza i powiedzieć, uspokójcie się, przestańcie się kłócić. Tak, w pełnym tego słowa znaczeniu, w Nowym Przymierzu są rzeczywiście tylko ci, którzy owoc wydają, których Ojciec oczyszcza, ale nie wytnie całkiem. Lecz do tego samego przymierza mogą formalnie przystąpić i z Chrystusa czerpać, we wspólnocie Kościoła jakiś czas trwać ci, którzy nigdy nie zostali przez Ducha Bożego odrodzeni. Dlatego próżno w ich życiu szukać owocu życia z Bogiem. Takie zielone gałązki, które mają pozór życia, ale żadnego owocu. To są tego samego typu osoby, co te, o których w liście do Galacjan, rozdział piąty, apostoł Paweł napisał. Czwarty werset. Odłączyliście się od Chrystusa, wy, którzy w prawie szukacie usprawiedliwienia. Wypadliście z łaski. Czy oni, do których słowa te kierował, byli osobami duchowo odrodzonymi? Nie. Ale czy formalnie byli złączeni z Chrystusem i powołali się na Bożą łaskę, gdy deklarowali się jako chrześcijanie? No tak. Ale skoro nie nauczyli się tej pierwszej lekcji, że usprawiedliwienie nie wypływa z naszych starań, to może wskazywać, że jeszcze nowej natury nie otrzymali. A więc będą tymi latoroślami niezdolnymi do przynoszenia prawdziwego owocu i odciętymi i potępionymi. To zawsze powinno być dla nas sygnałem ostrzegawczym. Gdy ktoś nie jest w stanie zrezygnować z myślenia, że nie jest w oczach Bożych aż tak złym człowiekiem, że jego czyny też mają tu wiele do powiedzenia, Duch Boży zwykle pierwszej lekcji udziela temu, kogo Bóg nawraca, ucząc go, że tak nie jest. Jesteś na drodze na potępienie. To jest pierwsza, jedna z pierwszych lekcji, których Bóg udziela, nawracając człowieka. I u, uczy go, że jedynie Boża łaska może człowieka ocalić. Więc dopóki nie słyszymy tego wyznania z, tych, z ust tego człowieka, możemy się obawiać, że nie jest z nim dobrze. Teologia Przymierza zaś tłumaczy odcięcie i spalenie tych latorośli, które choć były w winnej latorośli, to okazały się być nieużytecznymi, nieowocującymi gałązkami. Bo to symbolizuje tych, którzy tylko ustami wyznali Jezusa swoim Panem, ale nigdy Go prawdziwie w sercu takim nie uznali. No i w końcu piąty, piąta nauka. Celem oczyszczenia nas nie jest skuteczność, nie jest sukces, ale uwielbienie Boga. Celem oczyszczania nas nie jest ostatecznym celem skuteczność, nie jest sukces, to jest uwielbienie Boga. Powierzchowne czytanie tego tekstu może sugerować, że ostatecznym celem oczyszczania prawdziwych chrześcijan jest ich efektywność, obfitszy owoc. Tak to byłby słabszy, a tak to będzie obfitszy. Coś jak w firmie. Maksymalizacja skuteczności, produkcyjności. I słuchajcie, wcale nie, nie twierdzimy, że wierzący ma być nieefektywnym, nieproduktywnym, rozlazłym uczniem Pana. Wręcz przeciwnie. Powinniśmy takimi być, wyzyskiwać sposobności, nie tracić czasu na nic nieznaczące dla wieczności rozpraszacze naszej uwagi, jak przeglądanie śmiesznych filmików w mediach społecznościowych. Ale to, co jest ostatecznym celem oczyszczenia nas, jest nie tyle efektywność, co Boża chwała. Nasz Pan bowiem mówi, jeśli we mnie będziecie trwać, a moje słowa w was, poproście o cokolwiek byście chcieli, a spełni się wam. Mój Ojciec będzie uwielbiony przez to, że przyniesiecie obfity owoc i staniecie się moimi uczniami. Mój Ojciec będzie uwielbiony przez to, że przyniesiecie obfity owoc i staniecie się moimi uczniami. Tych dwóch rzeczy nie rozdzielajmy. Uwielbienie Ojca przychodzi, gdy trwamy w Panu Jezusie, w rozumieniu Jego woli i wtedy prosimy o rzeczy zgodne z Jego wolą. A On łaskawie nam na te prośby odpowiada. I to otrzymanie odpowiedzi, otrzymanie rzeczy, o które prosiliśmy, otacza Boga chwałą. Czy to nie jest niesamowite? Odpowiedź na nasze modlitwy, gdy trwamy w Panu, otacza Ojca w niebie chwałą. Zatem jeszcze bliżej Niego kroczmy i o większe rzeczy prośmy, aby gdy przyjdzie czas na otrzymanie tych odpowiedzi, nasz Ojciec jeszcze większą chwałą został otoczony.
Jakie lekcje wyniesiemy z dzisiejszego tekstu, z dzisiejszego nabożeństwa? Może niekoniecznie ten o odcięciu, bo jesteśmy małą kongregacją i wiemy, widzimy owoce nawrócenia. Może ktoś, kto będzie słuchał kiedyś w internecie, może się przejmie. Ale co, bracie, siostro, nasz Ojciec chce, z czego chcecie oczyścić? Z myślenia o czym? Z jakich myśli? Z jakich postaw? Z jakich nawyków? Może ze słów? Czasem oczyszczenie takie nie jest przyjemne. Zazwyczaj nie jest przyjemne. Boli jak cięcie noża. Ale wiedz, że ten ból jest konieczny dla większej twojej owocności, aby i większa była manifestacja chwały on, mówiącej o naszym wspaniałym Ojcu. Może ten tekst uczy też o proszeniu w powiązaniu z trwaniem w Chrystusie i znów z manifestacją Bożej chwały. Zwykle trwając w Nim nie będziesz prosił o rzeczy trywialne, o jakieś błahostki, ale o sprawy Jego Królestwa. Choć nasz Ojciec, który nas kocha w niebie, troszczy się o najmniejsze rzeczy w naszym życiu. Lata temu zwykłem żartować z żoną, jak przyjeżdżaliśmy Świętokrzyską. O, to jest taki fajny domek z zielonym dachem. Fajnie byłoby tak na emeryckie lata zamieszkać w takim domu. No oczywiście poważnie tego nie brałem. No, gdzie mamy mieszkanie w nowym budownictwie, to, to szczyt marzeń. I co? Mieszkamy w domu. No, trochę bliżej centrum niż ten z zielonym dachem. Więc uważaj, o co wyrażasz swoje tęsknoty i modlitwy. Pan Bóg może odpowiedzieć nawet na to. Pan Bóg jest wiernym i niesamowitym Bogiem. Więc do takiego Boga z ufnością przychodźmy i nie bójmy się tego procesu oczyszczenia. To jest tylko dla naszego dobra i dla dobra Jego Królestwa. Amen. Panie, dziękujemy Tobie za Twoje słowo, za to, że nie, on, nie zawsze ono tak nas głaszcze, ale czasem rzuca nam wyzwanie. I Panie, prosimy Cię, żebyś przez Twojego Ducha wziął ten dzisiejszy tekst i chodził za nami przez cały ten tydzień z tym tekstem, żebyśmy sprawy naszego życia badali. Czy to nie jest ta niepotrzebna część naszej ro- rośliny, jaką jesteśmy latorośle? Czy może to nie powinno być odcięte? Panie, modlimy się o to, żebyś Ty dokonał tego, tego dzieła, my się nie będziemy mu sprzeciwiali, bo tekst mówi, że to Ojciec, Ojciec w niebie jest tym winogrodnikiem i On dokonuje oczyszczenia. Ale Panie, daj nam w tym procesie, zamiast zniechęcenia i braku wiary, właśnie jeszcze silniejszą, mocniejszą wiarę, radość, uwielbienie i zrozumienie, że to jest wszystko dla naszego dobra. Amen.